Dorosłym nie daje się prezentów, bo dorośli sobie radzą. Przynajmniej tak wszyscy udają. Od dorosłego oczekuje się stabilności, że ogarnia, że nie marudzi, że nie potrzebuje niczego, czego nie da się kupić. Im jesteśmy starsi, tym rzadziej ktoś pyta, czego naprawdę ci brakuje? Za to częściej słyszymy, przecież masz wszystko. Tylko nikt nie pyta, jaka jest cena tego wszystkiego. Dorosłość uczy samowystarczalności, ale po drodze zabiera przyzwolenie na słabość,
Na potrzebę bliskości.
Na bycie obdarowanym bez tłumaczenia się. Bo jak to dorosły i potrzebuje? Dorosły i chciałby coś dostać? Więc przestajemy mówić. A skoro nie mówimy, inni zakładają, że nic już nam nie potrzeba. I tak prezenty znikają. Nie dlatego, że ludzie przestali się lubić, tylko dlatego, że nikt nie chce się narzucać. Nikt nie chce przesadzić. Nikt nie chce wejść za blisko. A wystarczyłoby jedno zdanie. Pomyślałem o tobie. To zdanie robi z dorosłym człowiekiem dziwne rzeczy. Zatrzymuje. Rozbraja. Czasem wzrusza bardziej niż najdroższy prezent. Może więc problem nie polega na tym, że dorośli przestali dostawać. Może problem polega na tym, że wszyscy czekają, aż ktoś inny zacznie. I właśnie tutaj pojawia się myśl, która zmienia wszystko. Co jeśli Mikołaj naprawdę istnieje, ale czeka, aż ktoś z nas nim zostanie? W ostatnim odcinku tej serii spróbujemy odwrócić rolę. Bez patosu, bez wyrzutów. Po prostu po ludzku.